Cześć, ja jestem Luca, a dziś chciałbym Wam pokazać, jak wykonać podwójny skrót łańcuszkowy, który będziemy mogli wykorzystać jako, jak sama nazwa wskazuje, skrót, linę do ćwiczeń wspinaczki po linie, linę do wyciągania aut z błota, czy też tak zwanego kinetyka, lub po prostu jako bardzo ciekawy element ozdobny, gdyż trzeba przyznać, że wygląda on całkiem nieźle. Zapraszam. Ok. Zanim przejdziemy do tego, w jaki sposób zapleść właściwie nasz podwójny skrócik łańcuszkowy, chciałbym tylko przypomnieć, że co poniedziałek o godzinie 5 rano na moim kanale pojawiają się nowe filmy z zakresu technik linowych, więc jeśli interesuje Was ten temat, to zapraszam do subskrypcji. A przechodząc już bezpośrednio do naszego skrótu łańcuszkowego. Skrót łańcuszkowy wykonujemy z jednego kawałka liny, wybieranej, że tak powiem, na bieżąco. To znaczy, że jeśli zaczniemy sobie z tej strony, to musimy przejść całą długość liny, żeby zakończyć to tutaj. Jest to o tyle wygodne, że na przykład jeśli chcemy zrobić sobie linę do treningów, nie musimy tej liny ciąć na kilka kawałków, aby zapleść ją na przykład w taki klasyczny sposób 2x2, czyli czterożyłowy. Inną taką fajną opcją jest to, że ten skrócik łańcuszkowy dość fajnie nam wychodzi, więc może być stosowany na przykład przy jakichś tego typu pracach, gdzie mocno zależy nam na tym, żeby ta lina była uporządkowana i się nie plątała. Coś podobnego można zauważyć przy zwijaniu, układaniu spadochronów. A sam splocik rozpoczynamy sobie od zawiązania kluczki ruchomej, gdzie ruchome uszko będzie znajdowało się od dłuższej strony liny. Po czym bierzemy sobie, kreujemy pętelkę i przechodzimy przez tą naszą kluczkę. Jednak nie zaciągamy go do końca, tak jak to ma przypadek, tak jak to następuje w zwykłym skróciku łańcuszkowym, tylko zostawiamy sobie właśnie taką pętelkę, po czym łapiemy obydwie te pętelki i składamy razem. Od tej pory będziemy posługiwali się właśnie taką zdwojoną tą pętelką. I sytuację powtarzamy Do momentu, aż nam się, nie wiem, skończy lina, uznamy, że tyle nam już tego wystarczy, albo skrócimy linę na tyle, że nie będzie to dalej potrzebne. Jak widzicie, metoda jest bardzo prosta. Przekładamy, łapiemy sobie dwie pętelki, zakładamy na palce. Przekładamy, łapiemy dwie pętelki, zakładamy na palce. I teraz w momencie, w którym chcielibyśmy zakończyć, na przykład zwinęliśmy tyle liny, uznajemy, że nie wiem, nie będzie ona nam się już maczać w wodzie, bo na przykład jest to lina, na której będziemy zjeżdżać, czy coś w tym stylu. I chcemy zakończyć ten nasz skrót łańcuszkowy w środku liny. W tym przypadku należy przeciągnąć sobie jedno pojedyncze uszko, po czym na takim właśnie większym uszku należy stworzyć sobie kilka takich ni to wyblinek. Dzięki temu nie musimy przekładać tej końcówki przez tą linę, chociaż też możemy na przykład wsadzić tutaj jakiegoś pręta, patyk, rurę, aby mieć stuprocentową pewność, że nam się nie rozwiąże, ale to też daje radę. A w momencie, w którym chcemy pozbyć się tej blokady, nawet po dużym obciążeniu tego węzła, jesteśmy w stanie po prostu wyciągnąć to z tych pętelek, wyblinek i dzięki temu uzyskać właśnie z powrotem dostęp do dość szybko rozwijającego się podwójnego skróciku łańcuszkowego. Dobra, w tym odcinku to by było na tyle. Dzięki za oglądanie. A przypomnę tylko, że umiejętności, których nie używamy, zanikają, więc jeśli chcemy zapamiętać którykolwiek węzeł, warto jest go ćwiczyć. To by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Cześć.